Nie wiem, czy pan to y, zapamiętał.
Znaczy ja doskonale jednak dostrzegam, że tej zgodności nie ma.
To momencik, momencik, momencik.
To jest moja opinia. Ja po prostu uważam, zwracając uwagę na załącznik graficzny, że teren, o którym po prostu został podniesiony temat, nie pokrywa się ze studium, tak? Czyli ta zgodność ze studium zawsze jest wymagana.
Panie radny, czy zapoznał pan się z grafiką?
Ja zapoznałem się doskonale i widzę niezgodność. I to chciałbym złożyć taki wniosek do Szanownej Rady, żeby zrobić analizę prawną, czy doszło do zniesławienia Rady i ewentualnie po prostu jak takim sytuacjom możemy e, jako Rada przeciwdziałać. I e, nie chciałbym po prostu daleko wychodzić, bo pozwolicie Państwo, że mógłbym dokończyć swoją wypowiedź? Znaczy, panie mecenasie, dobrze, pozwoli pan, że ja tylko skończę. Jeśli, jeśli, jeśli ma pan to już po prostu wykonane, to, to, to chętnie po prostu w ten czas zapoznamy się z tym i być może ten mój wniosek będzie bezprzedmiotowy. Ja chciałbym, czy pozwólcie Państwo, że dokończę swoją wypowiedź. Ponieważ mam takie po prostu przeczucie, że jest to jakaś forma być może zniesławienia i dlatego jest tylko pytanie po prostu do nas, do radnych, jak możemy się przed tego rodzaju formami po prostu zabezpieczać, bo ja rozumiem, że jeśli jest jakaś konkretny powód, jakiś jest ku temu podstawa, no to w ten czas trzeba brać odpowiedzialność. Czasami uważam po prostu za też takie słowa, które są wypowiadane w kierunku po prostu naszej Rady. Ale tutaj uważam po prostu, że jeszcze jakby te racje nie zostały przesądzone, a już pewne po prostu fakty zaistniały, tak? I dlatego, panie mecenasie, jak pan pozwoli, to ja w ten czas chętnie wycofam ten swój wniosek, jeśli tą analizę usłyszymy tutaj na obradach sesji. Dziękuję.
Dzisiaj na sesji to samo było.
Zniesławienie to jest artykuł dwieście dwanaście kodeksu karnego, który brzmi, no muszę go przeczytać. Kto pomawia inną osobę, grupę osób, instytucję, osobę prawną lub jednostkę organizacyjną nie mającą osobowości prawnej o takie postępowanie lub właściwości, które mogą poniżyć ją w opinii publicznej lub narazić na utratę zaufania potrzebnego dla danego stanowiska, zawodu lub rodzaju działalności, podlega grzywnie albo ograniczeniu e, wolności. Paragraf drugi. Jeżeli sprawca dopuszcza się czynu określonego w paragrafie pierwszym za pomocą środków masowego komunikowania, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku.
I teraz sami Państwo musicie e, rozważyć, czy słowa prezesa stowarzyszenia mogły Was poniżyć w opinii publicznej lub narazić na utratę zaufania potrzebnego dla danego stanowiska. E, to jest pierwsza rzecz. Ja o tym nie przesądzę, o tym przesądzi sąd. E, jeżeli... Aha, to jest w ogóle mm, przestępstwo ścigane z oskarżenia prywatnego, w związku z czym, a ponieważ Rada nie ma osobowości prawnej, e, dlatego też każdy z Państwa jako radny może poczuć się zniesławiony i może złoży, możecie też złożyć wspólnie taki, e, taki akt oskarżenia do sądu.
Panie Panie mecenasie, ja, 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 ja dziękuję po prostu za y, odpowiedź y, na to moje pytanie, ale chciałbym tutaj y, jakby zasygnalizować, że y, ta analiza prawna, rozumiem, y, pan wypowiada, y, dotyczy ona po prostu jakby tej kwestii, y, które tutaj zostały poruszone przez prezesa Stowarzyszenia Mieszkańców Gminy Kosakowo, bo to jest bardzo ważne, wie pan, bo tych prezesów jest wiele, nie?
Tak, dokładnie, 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 tak, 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 dokładnie.
Tak żeby, żeby tutaj te informacje były pełne, tak?
Tak, dokładnie.
Rozumiem, pan to prostuje, dobrze, pan to dopowiada.
Tak, dokładnie, tak, tak, dokładnie. O to chodzi. O to chodzi.
Dobrze, to jest, to jest jedna kwestia, zaś, zaś, zaś druga sprawa, panie mecenasie, jednak stoję na stanowisku jako radny, żeby przeprowadzić analizę, uwzględniając te wszystkie elementy po prostu, czyli, bo tutaj pan jakby wskazał w swojej interpretacji, przytoczył pan artykuł i zaznaczył pan, że to my mamy sobie ocenić po prostu, tak?
Ależ oczywiście ja, ale nie, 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 nie.
Tak, ale, ale
Proszę, po pierwsze tak, nie czuję się upoważniony, ani nie wydaje mi się, aby zakres mojej obsługi prawnej obejmował e, rob, tworzenie analizy prawnej dla potrzeb radnych, a nie rady, bo to jest już analiza dla potrzeb każdego radnego, a po drugie od razu się zastrzegam i to zastrzegam, że nie, nie, nawet gdyby pan się zwrócił do mnie jako osoba fizyczna, to nie odpowiedziałbym panu na pytanie, czy to, czy osoba, która zniesławia, zostanie skazana.
to nie o to pytam. Y, y, tak.
Ale, ale ja już mówię, bo na tym miałaby polegać analiza prawna i to jest tylko i, i to jest cała odpowiedź.
Ja... Panie mecenasie, rozumiem pana po prostu, że pan ma swój zakres kompetencji, obowiązków określony umową. Ja mam na myśli Radę Gminy po prostu jako podmiot i to...
A Rada Gminy nie jest podmiotem. Nie w tym zakresie.
Czyli
Nie w tym zakresie. Każdy radny tu, tu, tu został zniesławiony.
rozumiem, czyli każdy z osobna tutaj w tym przypadku mógłby, albo wszyscy razem.
Albo wszyscy razem. Albo wszyscy razem, oczywiście.
Okej, czyli tą kwestię tu wyjaśniliśmy po prostu, no dobrze, to, to mi wystarczy po prostu, czyli tutaj jako Rada Gminy.
Tak. Nie, jako Rada Gminy nie.
Okej, rozumiem. I to, i to mi wystarcza po prostu, także, także.